Witom wos bardzo serdecznie na moim ślōnskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiej mōm do wos bardzo fajny filmik, a mianowicie robia tort. Dostałach, bardzo sie ucieszyłach z takigo zamōwiynia, robia koleżance taki tort na urodziny i bardzo sie cieszyłach, bo jo bardzo lubia torty robić, a tort robi sie tak niy codziynnie, to tak robi sie tylko tak na imprezy, na urodziny, ôd świynta czy tam. A dugo, downo już zaś tortu niy robiłach, także bardzo fajnie sie to złożyło. Także zapraszōm wos na filmik. Proszę wos ô suba, ô lajka, jak wōm sie filmik podoboł. I dziynkuję wōm za to, że tu ze mnōm jesteście. I do zobaczynia na nastympnym filmiku. Pa, pa! Do tortu potrzebujemy cztery blaty biszkoptowe. Jak robiłam tyn spōd do tego tortu, to podōm wōm link w opisie. Tutaj mōm już przygotowane 400 ml śmietanki kremówki. Bardzo musi być dobrze schłodzona. I dodaję trochę waniliowego ekstraktu i ubijamy wszystko na sztywno. 10 listków żelatyny namaczamy w zimnej wodzie, 450 g zamrożonych malin posypujemy 3 łyżkami cukru i gotujemy. Następnie przecieramy przez sitko, dodajemy żelatyny i odstawiamy na bok. Teraz dodaję już serek mascarpone, pół kilo serka mascarpone, też musi być mocno schłodzony. Dodaję do śmietany i razem krótko ubijamy. Maliny przetarte z żelatyną dodajemy powoli do kremu, mieszając na takich średnich obrotach. Śmietanka z mascarpone i maliny z żelatyną muszą mieć przy połączeniu taką samą temperaturę. Tymczasem nasączam mój spód wodą z sokiem z cytryny i z 2 łyżkami cukru pudru. Mój krem już gotowy, tak powinien wyglądać. Nakładamy na spód. Wygładzamy. Kładziemy następny blat. Znowu nasączyć wodą z cytryną i cukrem pudrem. Znowu krem. Na to znowu blat biszkoptowy i tak do końca. Idzie do lodówki na 2 godziny do schłodzenia. Następnie przygotowujemy krem na tynk. To jest 250 ml śmietanki kremówki, 2 łyżki cukru pudru i waniliowy ekstrakt. Wszystko musi być dobrze schłodzone. Gdy śmietanka już jest ubita, dodajemy 250 g schłodzonego serka mascarpone i wszystko razem dobrze mieszamy. Dodajemy barwnika. Tutaj był akurat w moim przypadku różowy. Krótko zamieszamy.
I krem do tynkowania jest gotowy. I ten tort robiłam też w nocy, bo niestety były takie upały, było tak ciepło, ale to też nie było wiele lepiej, bo było bardzo duszno. O, tu jest mój fajny różowy tynk. Teraz wyciągam dobrze schłodzony tort. I tak wygląda. Fajnie bardzo wyszedł. Jest fajnie schłodzony, jest stabilny. I zabieram się za tynkowanie. I znów do lodówki na godzinę do schłodzenia. I tutaj już teraz tylko dekoracja, przystrojenie. Tutaj mam taką posypkę, dam ją tak na dół. Na truskawki przyjdzie trochę biała czekolada, trochę posypki. I zostawię do zastygnięcia. I tutaj już obkładam tort świeżymi jeżynami. Bezy sobie też sama upiekłam i podam link w opisie. Był to tort na 18. urodziny, więc to osiemnastkę robię teraz trochę białego lukru plastycznego, tego proszku CMC, żeby szybko mi to stwardło. Formuję tutaj 18, jedynkę i 18. I na początku chciałam to zrobić tak stojąco, jak toper na patyczkach, ale niestety było tak ciepło, że nawet po paru godzinach nie chciało mi to stwardnąć. Od spodu jeszcze przejechałam tą osiemnastkę białą czekoladą, żeby na tym tynku z śmietany mi się ten lukier plastyczny nie rozpuścił. I tu pomalowałam jeszcze złotym barwnikiem. Przed samym odbiorem położyłam na tort jeszcze świeżą miętę i trochę lawendy. Solenizantce tort się podobał, była zadowolona i to najważniejsze. Pa, pa!